Cześć, witajcie ponownie na moim kanale i dzisiaj chciałabym Was zaprosić na kolejną zmianę w moim domu. A więc będę robiła galerię na ścianie w moim pokoju dziennym i chciałabym Wam pokazać, w jak łatwy i szybki sposób możemy to zrobić. Co będzie nam do tego potrzebne, to na pewno taśma malarska, ołówek, miara. Ja użyję również wiertarki, zapomniałam czego. Ja użyję również wiertarki, kołków oraz gwoździków. Ty oczywiście nie musisz tego robić, możesz użyć haczyków samoprzylepnych. No i to chyba, a nie, jeszcze jedna kwestia, o której warto wspomnieć, myślę. Zanim zdecydujemy się na taką galerię, to musimy wiedzieć, jak ona ma wyglądać oczywiście. Jakie duże mają być nasze obrazy, jak mają być porozmieszczane. Ja zainspirowałam się stronami, które sprzedają takie plakaty. One mają naprawdę świetne rozwiązania, jak je poumieszczać, porozmieszczać na ścianie. No dobra, nie przedłużam dalej, zapraszam Was do oglądania. Ja jeszcze będę się odzywać spoza kamery oczywiście. No jak widzicie, moja ściana naprawdę potrzebuje metamorfozy, także pozbywam się tych trzech obrazków ze ściany. Po czym biorę pierwszą ramę, przykładam ją do ściany i ołówkiem na ścianie zaznaczam każdy jej róg. No i przyklejam taśmę malarską od rogu do rogu. Tą czynność będę powtarzała z każdą ramką, ale tutaj moja mała uwaga. Pamiętajcie, żeby dobrze przykleić tą taśmę, bo mi oczywiście ona się poodklejała. Także pamiętajcie o tym. No i tak to się prezentuje. Następnie biorę ramę i miarą od haczyka na gwóźdź do ramy odmierzam odległość i tą samą odległość zaznaczam mniej więcej na środku na ścianie, po to, aby tam umieścić gwoździa lub haczyka. I tą czynność również powtarzam z każdą ramką. Kiedy już mam to zrobione, pozbywam się tej taśmy ze ściany.
Teraz będę umieszczała moje plakaty już w ramkach. Ramki zakupiłam w IKEA, a plakaty na AliExpress. No to już wieszamy pierwszy obraz na ścianie i zobaczymy, jak to się będzie wszystko prezentowało. Tu jeszcze przyozdobię moją kanapę oczywiście poduszkami, które uwielbiam. I co Wam mogę powiedzieć? Jest to banalnie proste. Polecam to każdemu. Mam nadzieję, że kogoś z Was zainspiruje. Poszło mi to stosunkowo szybko, bo zajęło mi to około godzinki. Jedyną przeszkodą była ta spadająca taśma ze ściany, którą za słabo po prostu przykleiłam. Ale tak, to naprawdę jest bułka z masłem. No i co? Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, za wszystkie subskrypcje, lajki i zapraszam Was do kolejnych moich filmików.